Mówiłem ci, jak mi pomożesz odczarować Violet i będzie już nieśmiertelną magiczną księżniczką syrenką ninja! To odczaruję także twoją książkę i będziesz mógł wrócić do tej swojej kretyńskiej akwizycji.
Skoro nie potrafisz jej odczarować, to niby dlaczego miałbym ci wierzyć, że możesz naprawić moją książkę?
Nie mogę zrobić tego sam. Potrzebuję twojej pomocy. Prawda jest tam. Daleko, w ciemnej i ponurej kniei, wiesz, kawałek za domem, żyje wielki i potężny czarnoksiężnik. Nazywa się Wiaderny. Wywalili go z miasteczka, bo bali się, że rzuci na ludzi jakiś czar albo jeszcze co gorszego. Teraz żyje w swej pustelni, gdzie prowadzi tajemne eksperymenty. Czasami, gdy mag śpi, wpadam do jego pracowni, by poznać tajemne formuły. Zdarza się też, że pożyczam od niego magiczne księgi. To ty ukradłeś te wszystkie rzeczy? Tylko pożyczyłem. Skoro to jego księgi wplątały nas w ten bajzel, to i one powinny nas z niego wyciągnąć. Czemu chodzisz do jego pracowni, gdyby cię złapał? On jest zły, Violet. Muszę okiełznać magię, aby móc pewnego dnia go zniszczyć, ratując tym samym świat przed jego gniewem. Skąd wiesz, że jest zły? No bo wszyscy tak mówią.
Jak to powiedział kiedyś stary, dobry Vincent van Gogh, przygody to nie mój wybór, to moje przeznaczenie. Tak więc ruszam na spotkanie z wujaszkiem Wiadernym. Życzcie mi szczęścia.
Nie wiedziałam, że Wiaderny jest wujkiem Van Gogha. Co za zbieg okoliczności? Każdego wieczoru o ósmej Wiaderny wychodzi na spacer. Kręci się po okolicy co najmniej godzinę.
Mam nadzieję, iż Wiaderny nic nie usłyszał.
Kto tam? Czy to ty, wietrze? Wracam za godzinę, Transfuś.
Przecież on nie może być aż tak zły. Ma przecież pieska o imieniu Transfuś. Każdego wieczoru o ósmej wychodzi na spacer na co najmniej godzinę. Przecież wyrobię się w godzinę.
Hej, Transfuś, jesteś tu? Hej, Transfuś, jesteś tu?
Ta, jestem tu.
Ale... Ale ty jesteś tylko niewielką czarną dziurą.
Niestety jestem za mała, żeby zakrzywiać czas. Gdybym była potężna. Zresztą sam rozumiesz.
Wow, czarna dziura. Jesteś pierwszą, jaką spotkałem.
Nikt nie spotkał, wyjąwszy wiadernego. To stara księga z zaklęciami odczarowującymi. Wymienione są w niej wszystkie składniki niezbędne do odkręcania głupich czarów.
Właśnie tego szukałem. Ale, ale! Przecież każdego wieczoru o ósmej wychodzisz na spacer na co najmniej godzinę. Co się stało?
Mamy dziś wyjątkowo ciepły wieczór. Ja spaceruję w chłodne.
O nie! Kartki się rozsypały.
W porządku, ja wciąż mogę odczytać te kartki.
O, to wspaniale! Powiedz mi, jak zamienić ogra w nieśmiertelną magiczną księżniczkę Syrenkę Ninja?
Sprawdźmy. Aby stworzyć nieśmiertelną syrenkę, będziesz potrzebował znaleźć jedyną rzecz żyjącą w najbardziej słonym morzu świata. Do wytworzenia magicznej księżniczki wykorzystasz zaś szeroki uśmiech. Osobiście podpowiem ci, że najlepszy będzie największy i to taki, który w przeszłości poznał zimno.
A co z ninją?
Nie piszą. Jeżeli chodzi o mnie, improwizowałabym. Nie zaszkodzi, a zawsze może pomóc.
Coś wymyślę. Co to? Brakujące strony.
Jasid nie należy do nikogo.
Bukłak z mlekiem musiał spaść z szyi. Oj, to mleko bardzo dziwnie smakuje.
Czemuś taki smutny, klaunie?
A jak myślisz? Spójrz na mnie, towarzyszu. Klaun bez cyrku, buntownik bez powodu, ślub bez popa.
Trochę pojechałeś.
Już nie mogę występować w moskiewskim cyrku, bo mam podobno za mały uśmiech. Podobno nikt nie lubi tłustego, smutnego klauna. Trzeba się takiego pozbyć, skreślić, wywalić, pozbyć, zlikwidować.
Zniszczyć, zlinczować, skopać, zredukować.
Dokładnie tak. Przybyłem więc tutaj, aby zamarznąć na śmierć.
I jak ci idzie?
Za ciepło się ubrałem.
Mam tutaj coś, co jak sądzę bardzo panu pomoże, panie.
Oleg. Oleg Michaił Michajłowicz.
Panie Michajłowicz, oto najnowszy wynalazek dentystyczny o nazwie wspomagacz uśmiechu. Sądzę, że w pańskim stanie jest to rzecz bardzo przydatna.
Jak mój uśmiech, he? Czy uśmiecham się dobrze? To dziwne, ale wydaje mi się, że uśmiecham się niesamowicie radośnie. Wszystko bardzo mnie boli od tego mrozu, ale jestem taki szczęśliwy. Uśmiecham się jak prawdziwy klaun i mogę robić wszystko to, co robi prawdziwy klaun. Poza chodzeniem.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Daj mi znać, jeśli będziesz potrzebował mojej pomocy. Zrobię dla ciebie wszystko, poza chodzeniem. To mnie teraz przerasta.
Ciutes, tu nie pasujesz, koleś!
Jestem pierwszy raz na Syberii.
Nie przypominam sobie, abym o to pytał.
No, to zawsze chciałem zobaczyć. Starą kobietę siedzącą na trzaskającym mrozie i obcinającą swoje ohydne żółte paznokcie u stóp. Lech, serce rośnie, nie ma co.
A chcesz ty zebrać po pysku? Jasit! Jasit! Chodź to do pańci. Hmm. Trzeba go było nazwać Reksio.
Kogo nazwać Reksio?
Mojego zaginionego renifera, Jasita. Jasit! Cicho, babka, zagłuszasz telewizor.
Próbuję tutaj zasnąć, kolego. Powinnam hibernować, a nie mogę rozpocząć tego procesu, zanim nie zasnę. Nie przeszkadzaj mi, comprende? To nasz spichlerz. Wybudowaliśmy go tak wysoko, żeby niedźwiedzie nie miały doń wstępu.
Patrz, co znalazłem.
To należało do Jasita. Och nie! Woreczek na mleko Jasita! To znaczy, że on, że on...
Nie ma przy sobie swego woreczka na mleko. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, babciu.